Dzień dobry, jestem Lucy i chciałabym opowiadać o siódmym zadaniu. Na obrazkach przedstawione są kule w trzech barwach, leżące na wagach. Kule tego samego koloru ważą tyle samo. Ile waży czarna kula? Więc patrzymy, biała kula i szara kula ważą 6 kg. Patrzymy, że tutaj też możemy znaleźć szara kulka i biała kulka, więc to też będzie ważył 6 kg. I ten biała kula waga będzie miała różnicę między 10 a 6. Więc biała kula będzie miała wagę 4. I tutaj też będzie ten biała kula miała 4. I 14 odjąć 4 równa się 10. Więc czarny kółko razem będzie 10, więc każdy będzie miał 5 kg. Więc zaznaczymy C. Jak lubisz ten filmików, to subskrybuj i kliknij łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia.